Cześć, witam na swoim kanale. W tym filmie powiem Wam o bardzo ważnym zabiegu przy czosnku, ale również przy cebuli dymce, jakim jest napowietrzanie podłoża. Napowietrzanie podłoża, może nazwa brzmi skomplikowanie, tajemniczo i błaho, ale jest to bardzo ważny zabieg, dzięki któremu czosnek daje o wiele lepsze plony, o wiele lepiej się rozwija i jest łatwiejszy w uprawie, a co za tym idzie, nie musimy przy nim tak dużo pracować. Na wstępie powiem, że czosnek bardzo źle rośnie w zbitej ziemi, w twardej, gliniastej. On potrzebuje ziemi próchniczej, luźnej, dobrze przepuszczalnej wody. Z podłoża zbitego niestety nie będzie w stanie wykorzystać, pobrać wody, nie będzie w stanie pobrać składników mineralnych, które mu dostarczamy. Nie pobierze wszystkich nawozów w takim stopniu, jak powinien, a co za tym idzie, plon będzie o wiele niższy. Napowietrzanie gleby również ma za zadanie, żeby woda, którą podlewamy, ale też i nawozy płynne, pozostawały w glebie, a nie tak szybko odparowywały. Jest to zabieg bardzo ważny, który pozwoli zwiększyć plon, pozwoli zmniejszyć użycie wody i nawozów. Do samego wykonania, <coughs> przepraszam, do samego wykonania tego zabiegu wystarczy nam taki oto trójząb, narzędzie, które większość ogrodników ma u siebie w domu, ma u siebie w ogrodzie. I sam zabieg jest banalnie prosty. Wystarczy wziąć i na głębokość takiego oto trójzębu zruszyć całą ziemię. Przy czosnku, przy cebuli. Im głębiej my tą ziemię zruszymy, tym lepsze efekty uzyskamy. Tu jest czosnek ozimy, więc on ma system korzeniowy dość głęboko i tą ziemię musimy zruszyć na odpowiedniej głębokości, około 7-8 cm. Natomiast przy czosnku letnim, jeśli go sadzimy go płycej, podłoże wystarczy jak zruszymy, napowietrzymy na około 4-5 cm.
Zabieg jest banalnie prosty. Wystarczy zachować minimalny odstęp od czosnku, żeby go przypadkiem nie zruszyć, a efekty będą więcej niż zadowalające. Ja tak trochę robię nieporadnie, bo w jednej ręce trzymam telefon, w drugim trzymam narzędzie, ale samą koncepcję mogę Wam zademonstrować. I przy czosnku mamy zabieg wykonany. Co jeszcze należy o tym powiedzieć? Że takie wzruszanie ziemi ogranicza wzrost chwastów. Pozostają nam tylko te, które rosną już przy samym czosnku. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Napiszcie w komentarzu, czy Wy takie zabiegi u siebie wykonujecie. Jeśli tak, to napiszcie kiedy, w jakich okolicznościach. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zachęcam do oglądania innych. Na razie, cześć.